Dobrze ukryte serce, Londyn, wiosna 1923 roku. Powietrze pachniało deszczem i kwitnącymi magnoliami, a ulice Mayfair tętniły życiem w rytmie dźwięków jazzu, stukotu powozów i pierwszych silników Rolls-Royce'ów. Lady Arabella Harcourt, jedyna córka markiza i markizy Everslake, wysiadła z automobilu przed wejściem do Fortnum and Mason, trzymając w dłoni koronkowy parasol i nosząc na sobie suknię z jedwabiu w kolorze morskiej zieleni. W środku unosił się zapach herbaty Darjeeling i pomarańczowych ciasteczek. Arabella, zawsze punktualna, spojrzała na zegar nad kominkiem i usiadła przy stoliku w rogu. Czekała na przyjaciółkę z dzieciństwa, Lady Charlotte Pembroke, która przybyła z Paryża. Jednak to nie Charlotte pierwsza przekroczyła próg herbaciarni. Był to mężczyzna o wysokim wzroście i ciemnych włosach, ubrany w granatowy garnitur z poszetką koloru kości słoniowej. Jego twarz była szlachetna, z delikatnym cieniem melancholii w oczach. Ich spojrzenia spotkały się na ułamek sekundy. Arabella poczuła, że czas na moment stanął w miejscu. Lady Harcourt, czyż nie? Zapytał podchodząc. Zaskoczona skinęła głową. Major Julian Blackwood. Poznaliśmy się kiedyś na balu u Montagueich. Nazwisko Blackwood nie było jej obce. Jedna z najstarszych arystokratycznych rodzin w hrabstwie Kent. Julian służył na froncie we Francji, a po wojnie wrócił do Anglii z reputacją bohatera i sercem, które podobno zamknął na klucz. Oczywiście. Jakże mogłabym zapomnieć? Rozmowa, początkowo ceremonialna, szybko przeszła w swobodną. Mówili o sztuce, o polityce, o zmieniającym się świecie. Arabella była zafascynowana jego przenikliwością i subtelnym dowcipem. Charlotte pojawiła się później zadyszana i rozpromieniona, ale spotkanie nie było już tym samym. Arabella czuła, że ten dzień odmienił coś w niej na zawsze. Tego wieczoru, leżąc w swoim pokoju z widokiem na ogrody Everslake Hall, pisała w dzienniku: Spotkałam kogoś, kto patrzy tak, jakby znał każdą moją myśl. Czy to możliwe, że serce, które miało bić tylko z rozsądku, może zapragnąć czegoś więcej? Minęły 2 tygodnie od spotkania w Fortnum i Mason, a Arabella nie mogła przestać myśleć o Julianie. Wieczorami, podczas długich spacerów po oranżerii i wzdłuż starej fontanny, jej myśli nieustannie wracały do jego spojrzenia, do tonu jego głosu, do tych chwil wspólnego śmiechu. W poniedziałek rano, gdy otwierała korespondencję przy stole w bibliotece, wśród zaproszeń i rachunków znalazła list zapisany eleganckim, pochylonym pismem. Lady Arabello, mam nadzieję, że pozwoli mi pani na tę śmiałość. Nasza rozmowa pozostawiła we mnie ślad, który nie daje mi spokoju. Choć może to nieroztropne, chciałbym znów usłyszeć pani głos, porozmawiać o sztuce.
Lub milczeć, ale razem. Czy mogę panią zaprosić do Blackwood Manor? W przyszłą sobotę wyprawiamy małe przyjęcie w ogrodach. Z najwyższym szacunkiem, Julian Blackwood. Arabella poczuła, jak serce bije jej szybciej. Trzymała list przez długą chwilę, zanim odłożyła go na lakierowany sekretarzyk. Była ciekawa, podekscytowana, ale też niespokojna. W sobotę punktualnie o 15:00 kareta Harcourtów zatrzymała się przed bramą Blackwood Manor. Rezydencja, ukryta wśród starych dębów, wyglądała jak miejsce z opowieści Bronte. W ogrodach grał kwartet smyczkowy, a zapach wiciokrzewu unosił się w powietrzu. Julian czekał przy wejściu. Gdy podał jej rękę, spojrzeli sobie w oczy i śmiech zrodził się sam, bez słów. Tego popołudnia spacerowali po alejkach, rozmawiali o dawnych wspomnieniach i przyszłych planach. Julian pokazał jej szkicownik z rysunkami z frontu, a Arabella czytała mu fragmenty ukochanej poezji Keatsa. Zanim zapadł zmierzch, wiedzieli już oboje, że to spotkanie nie będzie ostatnie. W kilka dni po przyjęciu w Blackwood Manor Arabella otrzymała kolejne zaproszenie. Tym razem Julian zapraszał ją na prywatną kolację w sali portretowej, gdzie wisiały obrazy jego przodków i gdzie, jak napisał, czas zatrzymuje się w złotych ramach. Wieczór był ciepły, a powietrze niosło zapach siana i dźwięki cykad. Julian powitał Arabellę z kieliszkiem burgunda i uśmiechem, który tym razem nie był już powściągliwy. Podczas kolacji Julian otworzył się bardziej niż kiedykolwiek. Opowiadał o wojnie, o straconych przyjaciołach, o żalu, który go nie opuszcza. Arabella słuchała w milczeniu, dotykając jego dłoni, kiedy zamilkł na dłuższą chwilę. Myślałem, że już nigdy nie znajdę miejsca, w którym będę chciał pozostać, powiedział cicho. Aż do dnia, w którym spotkałem ciebie. To wyznanie zapadło Arabelli w pamięć głębiej niż jakiekolwiek inne słowa. Jednak zaraz potem przyszła myśl, która nie dawała jej spokoju. Co jeśli jej rodzina nie zaakceptuje Juliana? Co jeśli przeszłość, o której nie wszystko jeszcze wiedziała, kryje coś, co zniszczy ich budującą się przyszłość? Nadchodził sierpień, a Londyn przygotowywał się do otwarcia sezonu towarzyskiego po letnich wyjazdach na wieś. Arabella wróciła z Eversley Hall, jednak myślami była ciągle w Kent. Julian przesyłał jej regularnie listy pełne serdeczności, wierszy i szkiców. Było w nich coś zarówno romantycznego, jak i niepokojąco ostatecznego. Podczas jednego z przyjęć w rezydencji hrabiego Clermonta Arabella natknęła się na Lady Theodorę Blackwood, kuzynkę Juliana. Kobieta o ostrych rysach i zimnym spojrzeniu spojrzała na Arabellę z mieszaniną ciekawości i protekcjonalności. Słyszałam, że Julian poświęca ci sporo uwagi, Lady Harcourt, powiedziała, mieszając herbatę z przesadną delikatnością.
Mam tylko nadzieję, że wie, co robi. Wiesz przecież, że on nie zawsze był taki stabilny. Słowa te zabrzmiały jak zatruty strzał. Arabella poczuła zimno przebiegające po karku. Nie dała jednak po sobie poznać zaskoczenia. Skinęła tylko głową i oddaliła się z godnością. Tej nocy nie mogła zasnąć. W jej głowie rodziły się pytania, których nie umiała jeszcze wypowiedzieć na głos. Czy Julian ukrywa przed nią coś więcej? Czy jego melancholia była tylko romantyczną pozą, czy też cieniem czegoś cięższego, bolesnego? Nazajutrz pojechała do Kent bez zapowiedzi. Służba w Blackwood Manor przyjęła ją z uprzejmością, ale również z nieukrywanym zdziwieniem. Julian nie był obecny. Wyjechał nagle do Londynu, milady, powiedział kamerdyner. Zostawił tylko to. Podał jej kopertę. W środku był krótki list. Arabello, jeśli cię zawiodę, przebacz mi. Muszę zmierzyć się z demonami, które nie powinny być twoim ciężarem. Proszę, nie szukaj mnie. Wiedz tylko, że to, co mi dałaś, było najbliższe prawdziwemu światłu, jakiego doznałem. Julian. Arabella przez długą chwilę wpatrywała się w litery, jakby próbując wyczytać z nich odpowiedzi. Wtedy zrozumiała, że ich historia tak niespodziewana i kruchej natury jeszcze się nie zakończyła. Ale teraz to ona musiała zdecydować, czy walczyć, czy pozwolić odejść. Minęły 3 tygodnie. List Juliana leżał na dnie szkatuły, owinięty w atłasowy chustecznik, jak relikwia. Arabella codziennie wracała myślami do jego słów. W jej oczach nie był to list pożegnania, lecz wołanie o pomoc. Postanowiła działać. Zorganizowała przyjazd do Kent pod pretekstem odwiedzin kuzynki zamężnej za pastorem z pobliskiej parafii. Gdy tylko mogła, udała się pieszo do Blackwood Manor. Posiadłość była cicha, niemal opuszczona. Jedynie ogrodnik przycinał żywopłoty, a stajenny doglądał koni. Arabella zastała kamerdynera, który z wahaniem zaprosił ją do środka. Pan Julian wrócił 2 dni temu, powiedział cicho. Ale nie jest sobą, milady. Ma ataki gniewu, zamyka się na długie godziny w gabinecie swego ojca. Gabinet barona Blackwooda, ojca Juliana, był miejscem surowym i pełnym historii. Arabella weszła tam bez zapowiedzi. Julian siedział w głębokim fotelu, blady i nieogolony, z pustym wzrokiem utkwionym w kominku. Nie powinno cię tu być, powiedział, nie patrząc na nią. A jednak jestem. Milczeli. Potem Arabella usiadła naprzeciwko i czekała, aż Julian się odezwie. W końcu, po długiej chwili, uniosł wzrok. Mam w sobie ciemność, Arabello. To nie romantyczna metafora. To cień wojny, straty, żalu, który mnie nie opuszcza. Boję się, że skrzywdzę każdego, kto będzie blisko. Arabella wstała, podeszła i położyła dłoń na jego ramieniu.
Nikt nie jest wolny od cieni, Julianie, ale niektórzy z nas uczą się żyć w ich obecności. Pozwól mi być obok ciebie, choćby w ciszy. Ten gest, ta obecność złamały mur, który Julian tak starannie budował. Przytulił Arabellę, pierwszy raz od wielu miesięcy, czując, że nie jest sam. W kolejnych dniach powoli wracał do życia. Razem spacerowali po polach, rozmawiali przy kominku, milczeli przy muzyce. Nie wszystko było łatwe. Julian miewał trudne chwile, ale Arabella trwała. Pewnego wieczoru w oranżerii Blackwood Manor, gdzie rozkwitały bielone kamelie, Julian uklękł przed nią z pierścionkiem, który należał do jego babki. Nie jestem doskonały, ale jeśli jesteś w stanie przyjąć mnie takim, jakim jestem, to uczynię wszystko, byś była szczęśliwa. Arabella nie potrzebowała słów. Pochyliła się i pocałowała go, a odpowiedź ukryła się w tym geście. Ich historia nie była bajkowa, ale była prawdziwa. I czasem to wystarcza, by nadać sens nawet najbardziej zranionym sercom. Minęło 6 miesięcy od dnia, w którym Arabella i Julian zdecydowali się kroczyć wspólną drogą. Blackwood Manor znów ożyło. Okna rozświetlały się każdego wieczoru. Ogrody pielęgnowano z nową troskliwością, a kuchnia pachniała tymiankiem, chlebem i herbatą z lipy. Arabella spacerowała po oranżerii z dłonią spoczywającą na zaokrąglonym brzuchu. Dziecko miało przyjść na świat wczesną jesienią. Wieś szumiała od plotek, ale i od niekłamanej radości. Dla rodziny Blackwoodów miał to być początek nowego rozdziału. Julian, bardziej wyciszony, ale silniejszy, codziennie towarzyszył Arabelli w porannych spacerach. Nosił szkicownik, w którym rysował rosnący sad, przyszły pokoik dziecięcy, a czasem jej profil, gdy siedząc przy oknie czytała na głos. Będzie miała moje włosy, a twoje oczy, powiedział kiedyś, zerkając na nią z uśmiechem. Albo odwrotnie. Ale najważniejsze, by miała twoje serce. Pewnego wieczoru, gdy jesienne liście zaczęły spadać z drzew, Arabella pisała w dzienniku: Nie wiem, czy nasze dziecko pozna świat, w którym wojna pozostawiła rany. Ale wiem, że dorastać będzie w domu, gdzie miłość była wyborem. Codziennym, odważnym, czasem trudnym, ale zawsze prawdziwym. Blackwood Manor miało teraz nowe serce bijące równym rytmem nadzieję. I niezależnie od tego, co przyniesie przyszłość, Julian i Arabella byli gotowi stawić jej czoła razem. Jesienne wiatry przyniosły ze sobą nie tylko chłodne powietrze, ale i nowe życie. Pod koniec października Arabella urodziła córkę. Poród odbył się w głębokiej ciszy sypialni Blackwood Manor, przy blasku świec i obecności pielęgniarki z Londynu. Julian trzymał Arabellę za rękę, nie spuszczając wzroku z jej twarzy.
Kiedy usłyszał pierwszy płacz dziecka, jego oczy napełniły się łzami. To nie były łzy lęku czy zmęczenia, lecz wzruszenia i nieopisanej ulgi. Witamy w domu, mała lady, szepnął Julian, biorąc córkę w ramiona. Nazwali ją Eliza. Imię po babce Arabelli, kobiecie silnej i dumnej, która nie bała się mówić prawdy nawet w najciemniejszych czasach. Dni mijały spokojnie. Blackwood Manor było znów miejscem śmiechu, kroków niemowlęcia i zapachu mleka z rumiankiem. Arabella z oddaniem pielęgnowała Elizę, a Julian nie odstępował ich na krok. Wieczorami grał dla nich na pianinie, cicho, z miłością i wdzięcznością. Pewnej nocy Arabella obudziła się, słysząc, jak Julian śpiewa córce stary wojenny nokturn. W jego głosie nie było żadnego z tych dawnych demonów, tylko pokój. W dzienniku Arabelli pojawił się kolejny wpis. Człowiek nie rodzi się na nowo, ale może wybrać, by zacząć żyć inaczej. Eliza nie zna jeszcze żadnej wojny, żadnej straty, żadnej ciężkiej przeszłości. I może w tym tkwi nasze największe zwycięstwo. Za oknem wiatr poruszał starymi drzewami. Blackwood Manor nie było już tylko domem przeszłości. Stało się domem przyszłości. Lata mijały cicho, jak poranne mgły sunące nad polami Kentu. W Blackwood Manor wiele się zmieniło, choć jednocześnie wszystko pozostało znajome. Kamienne ściany, które niegdyś niosły echo samotności i bólu, teraz chłonęły dziecięcy śmiech, zapach ciasta wiśniowego i ciepło muzyki. Eliza rosła szybko. Była dzieckiem niepokornym i uważnym, z oczyma Arabelli i spokojem Juliana. Uwielbiała przesiadywać w bibliotece, biegać boso po mokrej trawie i zasypiać przy dźwiękach ojcowskiego fortepianu. Każdego dnia przypominała im, że miłość, kiedy jest pielęgnowana mimo trudności, daje owoce najtrwalsze. Julian, starszy i bardziej siwy, wciąż miał w sobie cień dawnej melancholii, ale nauczył się już nie walczyć z nią, a przekształcać ją w siłę. Arabella z kolei była latarnią tej rodziny, ciepłą i stałą. Niejednokrotnie powtarzano w sąsiedztwie, że to ona uczyniła z Blackwood Manor dom. Pewnej zimy, gdy śnieg otulił posiadłość białym puchem, Julian i Arabella siedzieli razem przy kominku. Eliza spała w pokoju nad nimi, a cisza była przyjazna. Myślisz, że zapamięta nas dobrze? Spytał Julian cicho, wpatrując się w płomienie. Arabella ujęła jego dłoń. Jeśli zapamięta miłość, którą żyliśmy, to więcej nie trzeba. Za oknem rozciągała się wieczność białych pól, a w salonie pulsowało światło. Ciepłe, łagodne, trwające. Tak jak ich historia. I tak jak wszystko, co prawdziwe.